Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak włączyć opcję programisty w telefonie Realme czternaście T. Na początku przechodzimy do ustawień, a następnie zjeżdżamy w dół do zakładki Informacje o urządzeniu. Tutaj szukamy sobie opcji wersja, a następnie naciskamy sobie na numer wersji wiele razy, dopóki telefon nie poprosi nas o yy, hasło do ekranu blokady. Jeżeli nie mamy tego ekranu, od razu pojawi nam się informacja, że zostaliśmy programistą. Teraz możemy stąd wyjść i wchodzimy sobie do systemu i aktualizacji. A teraz w tym miejscu pojawiły nam się opcje programisty, do których możemy wejść i zmienić różne inne opcje. Jeżeli chcemy wyłączyć te opcje, naciskamy sobie tutaj na górze, aby je wyłączyć. I jeżeli wyjdziemy, one znikną. Ale możemy je włączyć od nowa, przechodząc z powrotem do informacji o urządzeniu, wersji i naciskając na numer wersji, jeszcze raz podając hasło do ekranu blokady. I jeżeli wejdziemy z powrotem do tego miejsca, opcje programisty od nowa się pojawiają. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!